Hej, siemaneczko, moi kochane mordeczki, z tej strony oczywiście Patryk Taksi Z R T Malinowski, witam was w nowej serii na kanale, słuchajcie, z Minecrafta, a jest dzisiaj ze mną Bebecjusz! Bebek! Siemaneczko, mordeczki, witamy was.
Witam, witam, siemaneczko.
E, słuchajcie, e, od razu powiemy może kilka takich e, prostych rzeczy na wstępie, co, Bebe?
<laughs>
E, to tak, e, słuchajcie, generalnie będziemy robić e, z Bebecjuszem serię.
Dobra, dobra, jedziemy.
E, do mnie na kanał oraz do niego na kanał. Link do kanału, słuchajcie, Bebecjusza znajdziecie w opisie, zapraszam serdecznie. Tam na przykład będzie dzi- e, druga część dzisiejszego materiału, który dla was nagramy. Słuchajcie, odcinki mamy zaplanowane na razie, w sensie trzy takie rzeczy na e, przyszłą serię, czyli dzisiaj o dwudziestej jest u mnie, jutro o dwudziestej jest u Bebecjusza i słuchajcie, pojutrze o dwudziestej robimy streama, gdzie przechodzimy e, generalnie mapkę. Dzisiaj e, mapka, którą przechodzimy, nawet nie wiem, jak on, ona ma jakąś nazwę, czy coś?
Nie, wiesz co? Y, nazwijmy ją y, mapa, mapa, tak, tak.
O, mapa, mapa Z R T i lecimy. Słuchajcie, generalnie e, taka jest sytuacja e, i tak, e, pierwsza rzecz, którą muszę wam powiedzieć, słuchajcie, używam shader packa e, Seusa, będę z tym nagrywał, słuchajcie, uważam, że po prostu ślicznie to wygląda, e, więc e, na razie to zostawiam.
Tak, tak.
Jeżeli będzie po prostu dużo negatywnych e, komentarzy na ten temat, to sobie odpuścimy. E, dobra, no to e, słuchaj, e, Bebe, możemy zaczynać chyba, co?
Dobra, no to lecimy, dawaj, tutaj mamy jakieś...
Jasna. E, ogólnie, słuchajcie, mamy tutaj place iron e, door e, here if you want that area locked. No, to już tam bez znaczenia, nie?
Zapraszam, zapraszam.
Za bardzo.
Tutaj już chyba mi się wydaje, że w tym momencie tutaj takie mniej więcej przedstawienie wszystkiego.
E, aha, czyli tak, mapka stworzona przez Chibi Falso, okej. E, udekorowana przez Chibi Falso. Hey, who said it's ugly? <laughs> Once e, again, redstone is pure architecture. Dobra, ogólnie mapka jest po angielsku, więc e, no wiecie, żeby była taka bardziej...
I tak ogólnie, żeby wam powiedzieć, jest to mapka co-op, czyli po lewej stronie jest tutaj jakiś jeden gracz, po prawej stronie drugi i osoby muszą współpracować, czyli na przykład, znaczy tak mi się wydaje, że będzie coś tego typu, na przykład, że lewy gracz musi ustać na czerwonej, jak, znaczy na, jak to powiedzieć, na, tak, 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 no, nie wiem, kliknąć w przycisk albo coś takiego, nie?
Tak. Na tej, tej tutaj, na tej płycie naciskowej, a ja muszę, a Bebe musi na drugiej.
Więc to jest po prostu, my musimy sobie cały czas pomagać i w sumie głównie na tym to polega. Także możemy chyba w sumie zaczynać, tylko weźmy sobie tutaj stąd żarcie.
E, czy ty możesz od... Ej, w ogóle wiesz co, ja nie mogę otwierać skrzynek, wiesz?
Prawym weź to otwórz. Prawym nie możesz? To czekaj, to ja ci szybko dam opa.
Nie. Nie mogę, niestety. E, dobra.
Teraz możesz?
Już sprawdzam. E, tak, już mogę, już mogę. Dobra, weźmy sobie parę bagietek może.
Ja tam biorę tylko chlebki, to tam starczy sobie.
Czaszka szkieleta, po co mi to będzie?
Yy, możesz sobie założyć.
A, dobra. O, no i gitara.
Dobra.
Także no, także to jest wszystko.
E, czekajcie, co tu jeszcze piszę? Welcome to new co-op game. E, dwóch graczy oczywiście wymaganych, musimy ze sobą kooperować.
No.
E, find an ally, e, good luck, okej. Czyli musimy kogoś jeszcze znaleźć, tak? Dobra, no to lecimy, dawaj, Bebe, gotowy jesteś na, na zaczęcie przygody?
No i zaczynamy. Czekaj, a co ja mam tu napisane? Couch, ciao, ciao, chibi. Dobra, okej, zaczynamy, spoko.
Wow!
Okej, teraz musisz zejść z tej płytki.
Dobra, dobra, widzę, okej.
I po, tutaj mamy tak, step one, press the button at the same time, czyli musimy kliknąć przycisk czerwony w tym samym czasie. Dawaj, trzy, cztery.
Tak jest, trzy, cztery.
Dobra, przechodzimy dalej. Mamy pierwszy poziom, chyba to jest takie jakieś easy.
Pierwszy, udało się! Step two.
Step two, pre press uh, red one at same time. Place yourself on green block.
Okej.
Ok, czyli musimy stać na zielonym. Mi się wydaje, że musimy kliknąć na trzy, cztery żółty, a potem szybko czerwony. Mi się wydaje.
Dobra.
Dawaj, trzy, cztery.
Trzy.
O, no i git, kurde.
Siemanko.
Jak to będzie tak łatwo, to będzie e, step three, binary basic, lamp on one, lamp off zero. Your lamps must be at one. Ok. Weź kliknij tam e, tą lampkę.
O,
A, okej. Dobra, idziemy dalej.
spoko, dobra.
<laughs>
Step cztery, binary suit. You need to set jeden, jeden i na dwójce jedynka, na trzecie zero. A, system dwójkowy generalnie, czyli tak. Eee, na trzecie, na trzy, wszystkie są na jeden.
Mi się wydaje, że tak. Nie, czekaj, albo no.
Eee, na trójce jest zero. Aha, czemu tylko jeden?
Aha, ja, ja mam inaczej, ja mam inaczej, czekaj chwilę.
A, bo ty u siebie też musisz.
A, te są do góry? Nie, no ja, czekaj. Jedynka to jest w górę? Czy jedynka to jest w dół?
Nie, sorry, na odwrót chyba. Yy, tak, wiesz co? Moim zdaniem powinny być yy, wszystkie... O, u mnie jest tak, że trójka powinna być włączona.
Mhm. U ciebie musi być trójka włączona, tak?
Tak. A co tam masz?
You need to set. Ja mam tak. Y, a trójka to jest zero czy jeden u ciebie? Trójka to jest zero, tak?
U mnie trójka to jest zero.
A, czyli ja zero powinienem mieć.
zero to jest y, do góry, wiesz, dźwignia. O, dobrze, bo zapaliła się u mnie też.
Mhm.
O, o, o.
Czekaj, teraz? Bo ja mam.
Teraz trójka, tak, u mnie są, teraz trójka jest zapalona. U mnie tylko trójka powinna być zgaszona. I musisz jeszcze dwójkę zapalić.
Mhm.
Nie, zgasiłeś mi czwórkę teraz.
Czekaj, teraz?
O.
Aha, czyli, czyli tak.
O, dobrze, i zgaś trójkę, zgaś trójkę u mnie. O, pięknie. Tak.
Nic się nie stało.
Czekaj.
<laughs> Ej, czekaj chwilę. Binary suit. A może my się musimy zamienić, kurde. A weźmy, spróbujmy jeden, jeden, zero, jeden. Ja to zrobię, a ty zrób moje. zero, zero, jeden, jeden, jeden.
Poczekaj, nie, chwila. U mnie są wszystkie wyłączone. Weź wyłącz wszystkie tak jak były.
I trójka ma być na zero. Wyłączyłeś wszystkie?
Tak, wszystkie są włączone.
No, u mnie się palą, <laughs> lol, dobra, nieważne. E, jeszcze raz. Yy, zgasimy. Tak, jedynka.
Hmm.
Bo...
You need to set. Ja potrzebuję seta zero zero jeden dwa, znaczy jeden jeden jeden.
A ja mam, a ja mam na odwrót.
A, a czekaj chwilę. Ja, ja, mhm, czekaj.
Ja mam jeden, jeden, zero, jeden, jeden.
Lamp on to jest e, jeden. Lamp on to jest jeden.
No.
Czyli... Kurwa. <laughs> To jest super. Dobra, czekaj, czekaj, jeszcze raz.
Bo ty widzisz, które u mnie się świecą, czy nie?
Ja mam teraz zapalone dwójkę i piątkę. A ty?
Dobrze. A ja mam jedynkę i trójkę.
Może jeszcze musimy czwórkę zapalić. Teraz jaka się pali u ciebie?
Czwórka. Zapaliła się.
Teraz się pali, tak?
Teraz y, od jeden do czterech się palą. O, trójkę zgasiłeś mi. Trójka musi być u mnie zgaszona. O.
Teraz masz zgaszoną?
Nie, teraz zapaloną. Przed chwilą była zgaszona.
No czekaj chwilę, czyli... O kurde, my tutaj... Na samym początku jeszcze może powiedzieć, się waliliśmy.
E,
Ale jak to zrobić? jeden, dwa, czekaj chwilę. zero, zero, ja, ja mam kod tak, zero, zero, jeden, jeden, jeden. Jedynka to jest na on, czyli lampa się musi świecić. Jedynka się, to jest tak. Czyli tutaj muszę zgasić, a weź... Czekaj chwilę.
jeżeli dźwignia jest w dół, to jest on, czyli muszą być w górę. O, u mnie jest dobrze. Teraz. Tak, według tej wskazówki tutaj, jak jest dźwignia w dół, to jest jeden.
Czyli dźwig...
A jak jest do góry, to jest zero.
Jak jest w dół, to jest jeden, tak?
Tak, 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 tak.
No to czyli ja mam dobrze. Też, bo ja mam...
No ja też. I u mnie się świeci tylko dwójka. Dobra, teraz spróbujmy.
Teraz spróbuję na odwrót. Mm. A czy, a, czekaj chwilę, czyli musi u mnie też się świecić, tak?
I czekaj, ja zdam na odwrót.
M- musi się umieć, czekaj. U mnie się teraz musi w tym momencie świecić e, jeden, co, to co jest na jeden, tak?
Tak, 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 tak.
Czyli u mnie się musi świecić trójka, czwórka, piątka.
No, a świecą się?
E, u mnie się świeci dwójka. A weź ty tam u siebie coś tam poklikaj, może to się u mnie te, też coś zmieni. W sensie kliknij jakimiś tymi.
Dobra. E, czekaj, tu jest...
A...
Pamiętaj, że to też w odwrotnej kolejności, że jeden jest tutaj jeden, nie?
Jak to? Znaczy ja mam normalnie hashtag jeden. Ja tutaj mam podpisane z tej strony.
Hmm.
Może to na odwrót muszę zrobić.
A czekaj, powiedz mi...
O, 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 czekaj, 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 czekaj. We, weź tam kliknij, co, co tam przed chwilą miałeś.
No.
Okej, ja mam teraz czwórkę i piątkę. Stój. Ja mam teraz czwórkę i piątkę włączoną. Jeszcze muszę wyłączyć jedynkę. Weź kliknij coś. Ha, czyli tak jakby ja muszę tobie e, wy...
A ja tobie, tak?
a ty mi, tak mi się wydaje.
Dobra, jakie masz ustawienie? Powiedz mi.
E, tutaj, w sensie tutaj, o.
No, no, no.
zero, zero, jeden, jeden, jeden.
Co masz na jedynce?
Ja?
No.
Czy co jest na tej tabliczce?
Tak, czytaj mi po kolei.
No ja mam zero, zero,
No.
jeden, jeden, jeden. Tak, tak powinien mieć. Słuchaj, weź tam, e, wpisz u siebie.
Czyli o tak.
E, gdzie masz kliknięte jeszcze raz?
Ja teraz mam zero, zero, jeden, jeden, jeden.
A weź, bo teraz u mnie się pali trójka, czwórka i dwójka.
No.
Weź, wyłącz e, czwórkę.
No.
Okej. Włącz jedynkę.
No.
Dobra, teraz ja u ciebie. Teraz ja u ciebie muszę włączyć trójkę.
Yy, wyłączyłeś ją.
Włączyłem ją. Czyli musi być tak.
Ale u mnie jedynka się pali, u mnie... O nie!
Czyli tak jak teraz.
O! Wszystkie się zapaliły teraz, wow!
Tak? Hmm. Czekaj. Bo u mnie teraz się pali trzy, cztery, pięć. Czekaj, jedynka to jest on, tak? Tak, tak. Jedynka to jest on. Czyli u ciebie teraz się musi palić trójka. Trójka masz...
A u mnie palą się...
Nie E. U ciebie się musi palić jeden, dwa, cztery, pięć. Tak się musi u ciebie palić.
Nie, u mnie się... U mnie...
Tak.
O, teraz zgasiłeś trójkę u mnie. U mnie pali się dwa, cztery, pięć.
No to pali. To jeszcze musi się u ciebie jedynka palić, czyli ja muszę włączyć piątkę. Teraz? No i się, no i te, teraz się pali.
Jest! No, pięknie!
No, no i git.
Step your ally y, also have a cue.
<laughs>
Go to step three. Co?
Your two blocks must be at zero.
Ja muszę iść do step trzy.
A ja mam tak, step five. Uh, your ally also have a clue. Your two blocks must be at zero. Czyli ja muszę, ja się muszę cofnąć na poziom zero. Dawaj, tu musimy kliknąć.
O! Dobra, udało się. Step sześć.
Udało się, no, no, no.
Go to step cztery, you need to set zero, jeden, zero, jeden, zero.
A ja mam zero, jeden, zero, jeden, jeden.
Ja to muszę odwrócić chyba. Zobacz, czy poszło ci dalej.
Nie. Nie, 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 nie. Czekaj. E, jaki ty masz set? Powiedz mi ten dokładnie.
Yy, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden.
zero, jeden, zero, jeden.
Tak? Yy, tak, zero, jeden, zero, jeden, zero, zero po prostu.
Masz tak. Tak jak teraz, zobacz, co się u ciebie pali.
Pali się u mnie wszystkie pierwsze cztery.
Poczekaj, bo ja wykonałem już step sześć ogólnie, nie?
No, znaczy ja teraz mam step szóstkę też.
No i co tam masz napisane, że co musisz zrobić?
Ja mam go to step four, you need to set zero, jeden, zero, jeden, jeden. Czyli ja muszę cofnąć tutaj i muszę tak, musi się zero, jeden, czyli u mnie się musi palić, to ty musisz Hamito kliknąć, bo u mnie to przecież ten nie działało nigdy.
To musisz od odwrotnie pewnie do mnie.
Także ty musisz mi kliknąć. Cześć, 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 stój, stój. Teraz, teraz się, teraz się, się u mnie palą wszystkie. E, wyłącz, wyłącz trójkę,
No.
e, włącz czwórkę i włącz dwójkę. Dobra. E, e, wyłącz dwójkę. zero, jeden, zero, jeden, jeden. Okej, to jest u mnie. A u ciebie jak jest?
No.
U ciebie jak jest?
U mnie jest zero, nie, jeden, zero, zero, jeden, jeden.
Jak się u ciebie pali? Pali się dobrze u ciebie?
Pali się tylko trójka i piątka.
A się powinno palić jeszcze... Yy, nie, w, w, wyłącz, no. A się powinno jeszcze palić zero, jeden, zero, jeden, zero, tak? Czyli się u ciebie powinna palić czwórka i jedynka. Czwórka i dwójka, przepraszam.
Eee...
Tak, czwórka i dwójka się, się u ciebie powinna palić.
Tak, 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 tak.
Czyli ja muszę teraz w tym momencie... A co się pali jeszcze raz?
A pali się trójka i piątka.
Trójka i piątka się pali. Także robię tak, robię tak, robię tak.
Tylko jedynka się pali teraz. A musi dwójka i czwórka.
Jedynka powinna się palić. Teraz.
Piątka, o, czwórka się zapaliła teraz.
Czekaj.
Ale piątka też się pali.
Weź.
Czwórka zgasła teraz.
Teraz się czwórka chyba powinna zgasnąć. Okej, czwórka zgasła, dobra, to czyli tak, i tak, i tak.
I piątka się pali, piątka musi zgasnąć.
Czyli to jest to.
Jest!
Dobra.
Mamy to. Dobra, step siedem. Go to, you need to sit. Y, musisz u mnie ustawić jedynkę i trójkę. Zapal mi jedynkę i trójkę.
A ty u mnie jedynkę i czwórkę. Także ty musisz kliknąć u siebie piąt... Czekaj chwilę. Weź na razie wszystko zrób tak, żeby się nie świeciło. Czyli wszystko na, na zero. Będzie nam łatwiej. Dobra. E, kliknij jeszcze raz piątkę i dwójkę.
Piątka, dwójka.
I dwójka. Ok. I teraz ty musisz u mnie kliknąć piątkę i dwójkę. Kliknij piątkę i dwójkę.
Piątka, dwójka. No.
A ty jakie masz tam?
E, a ty... O, u mnie się otworzyło!
U mnie też, także git.
Dobra. E, if your system blocks, press the button. Ok, step osiem. Discovering the display. Shown on osiem. You two have a common segment. O.
Ja mam tak. Weź jeszcze raz przeczytaj, bo chyba mamy ten tak samo. No, mamy, mamy to samo.
Discovering the display. You uh, two have a common segment.
Wow.
Co się dzieje?
Dobra.
Czekaj, kliknę dwójkę. If system block, press this button. Ok.
Ogarniasz, co tu trzeba zrobić?
You two have a common segment. Dawaj, klikniemy jedynkę na raz.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery. To się podziało. Nie wiem, co to chodzi.
Dawaj dwójkę na raz. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Trójkę.
Dawaj trójkę. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. I czwórkę. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Ty, a może szybko jedynkę, dwójkę, trójkę, co?
Wiesz co? Ale zobacz, patrz, patrz. Patrz, spójrz tutaj na to. Czekaj, wyłączę. E, mi się wydaje, a weź kliknij jedynkę, albo coś kliknij.
No, kliknąłem jedynkę.
My, my tu musimy chyba to wszystko zakryć. Także ja kliknę dwójkę u siebie. Czekaj, czekaj, czekaj. Klikając dwójkę się robi coś takiego. Odkliknę ją. To powraca. Kliknij, ok. Te, teraz ja kliknę czwórkę, zobaczę, co się stanie.
No. O.
Zakryło. Kliknij, teraz piątkę kliknę. Gdzie czwórkę? I to?
O. Coś.
Okej, no jest i co? Czy my to mamy...
A może wszystko odkryć.
Może, może mamy wszystko odkryć właśnie.
A kliknij najpierw system block.
Czekaj, teraz zresetowałem.
Reset.
No, no, no. Zresetowałem. My tu musimy chyba wszystko odkryć, wiesz? Klik, kliknąłem jedynkę.
O, to czekaj jeszcze raz. Dawaj reset systemu jeszcze raz.
Kliknij jedynkę, no. Dobra, czekaj. Okej, nic się nie stało.
No, zresetuj.
No zresetowałem. A weź ty jeszcze u siebie kliknij.
No, poszedł reset, czekaj. O shit. Wait.
My tylko musimy ten, ułożyć ósemkę, bo to jest step osiem. My musimy ósemkę z tego ułożyć.
Aha.
Także czekaj chwilę, ja teraz odkryję. Odkryłem, co, co odkryłem? Schowałem to, okej. Cofam. Okej. Czekaj chwilę, ja kliknę wszystkie u siebie, zobaczę, co się, ile się odkryje.
Dobra.
Ja u siebie dwójki nie mogę.
O.
Okej. Czwórka. Teraz ty. Kliknij dwójkę.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało. Trójka.
Trójka też nic. Jedynka. Chyba u mnie się system zablokował, wiesz?
Bagowało się, myślisz?
O!
Dawaj teraz, próbuj.
O!
No.
Dobra, jest, git.
Mamy to.
Mamy kolejne.
Dobra.
Uh, go to step, go, chodź na step osiem i teraz jeden plus jeden równa się dwa, czyli musimy uh, and there is no mistake here. Musimy teraz ułożyć dwójkę na tym, także sobie to zresetujmy.
Ty, ale ja mam osiem minus trzy.
osiem minus trzy, pięć, ty masz pięć.
Ja mam pięć.
No to, to będzie to samo, no bo ja muszę ze swojej strony muszę mieć dwójkę, a ty będziesz miał piątkę wtedy. Rozumiesz? Czekaj, nie.
Aha, dobra, rozumiem.
Jak się to odwróci? No chyba tak powinno być. Nie. Nie będzie tak. Jak się dwójka?
No ja, ja muszę mieć piątkę na pewno.
Odwracasz? No.
Tutaj wszystko musimy zresetować, tak?
Mhm. Blokowało się.
Wydaje mi się, że tu się przestawiło tak, że to już musi tak zostać. O!
Tak jak teraz niech będzie. Czyli my musimy teraz, no co, no ja muszę dół, czyli trójeczkę łączyć. I teraz ty musisz u siebie to zrobić, bo u ciebie to będzie też będzie dwójka. Piątka musi być tak. Okej, weź ty, spróbuj teraz.
To mi się bo znowu zablokowało. To jest?
Teraz spróbuj.
Nic. O.
To ja schowałem dwójkę. Muszę to włączyć. Czwórkę. To muszę zostawić. Jedynka. Eee, czyli jedynkę muszę włączyć.
No.
Dwójka co to była? Dwójka to jest to, dwójka musi być. Czyli teraz to u ciebie jest, reszta.
Okej, dobra. Czyli tak. Coś się zmieniło?
Nic.
To mnie się znowu zablokowało po prostu. Dobra, jeszcze raz. Dwójka. O! Jest!
Ale czekaj. No ja mam to. jeden plus jeden równa się dwa. I u mnie wyszła dwójka. U ciebie wyszła?
Ja muszę mieć chyba na odwrót.
Musi mieć piątkę. Ale to zobacz, ja mam... And there is no mistake.
A utworzyło się u ciebie, czy coś?
A może... Czekaj, ty masz trójkę, tak?
Nie, osiem minus trzy, mam pięć.
No to, no to mówię, że masz trójkę. A, a nie, masz pięć, Boże. <laughs> Nie. O nie. O Boże. Czyli ty masz pięć, ja mam dwa.
No.
Pięć. O. Czyli musi być tu, tu.
E...
Czekaj.
O! Jezu. Dobra.
To, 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 to musi być. To, co to jest? Hm.
To u mnie ta... To musi być z drugiej strony jakby. O!
Hmm, czyli trzeba włączyć tamtą drugą, nie? Nie, to nie jest ta.
Tak będzie piątka.
Ale ta w sumie też musi być wyłączona. Nie, dobra, dawaj.
Tutaj tą muszę wyłączyć,
Mhm.
żeby wyszła piątka. I teraz ty...
Czyli teraz chyba ja muszę włączyć to.
No. Jest!
Chyba jest, no mamy.
No i pięknie.
Słuchaj, mi się wydaje, że w, że w tym momencie możemy przejść na do mnie grania.
Dobra, jasne. Okej.
Także y, kolejny odcinek będzie u mnie. Wpadajcie, ale, ale będzie on dopiero o godzinie dwudziestej. Także czekajcie na kolejny odcinek i no i czekajcie.
To jest. No my robimy przerwę w tej chwili, mordeczki, i za chwilę się widzimy, nie?
Tyle.
Zapraszam serdecznie, link w opisie macie do B B.
Dobra.
Do zobaczyska, widzimy się jutro o dwudziestej. Piona!